Hej, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem takim troszeczkę test na żywo, troszeczkę prezentacja kolorów, bo mam tutaj trzy pomadki, trzy tak naprawdę zestawy produktów do ust, które ostatnio trafiły w moje ręce i są tak naprawdę nowością na drogeryjnej półce. Mowa tutaj oczywiście będzie o tych zestawach, matowych zestawach do ust z marki Lovely, czyli K-Lips. Są to produkty bardzo mocno inspirowane produktami do ust Kylie Jenner, do tego stopnia, że opakowanie mają prawie identyczne, a i zestaw wygląda tak samo, bo jest tutaj oczywiście konturówka oraz matowa pomadka w płynie. W ofercie marki jest pięć kolorów, ja natomiast dostałam trzy do przetestowania. Numerek cztery, czyli Neutral Beauty, numerek trzy, czyli Milky Brown oraz numerek dwa, czyli Pink Poison. Ten Pink Poison tak w opakowaniu podoba mi się najbardziej. Zobaczymy, jak to będzie się prezentowało na ustach. Z takich spraw technicznych to to, że w ogóle producent bardzo mało pisze na temat tych produktów. Tyle tylko, co jest napisane na opakowaniu, że jest to zestaw do wykonywania makijażu ust. Zawiera płynną pomadkę o matowym wykończeniu i konturówkę do ust w tym samym kolorze. Z tego, co widziałam też na Rossmannowej stronie, to było oczywiście zalecenie, żeby najpierw obrysować kontur ust za pomocą konturówki, a następnie wypełnić je pomadką, no ale to chyba każdy wie. Zestaw taki w Rossmannie kosztuje dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Z tego, co widziałam, na chwilę obecną nie są one dostępne w sprzedaży online, tylko i wyłącznie w sprzedaży stacjonarnej, natomiast też nie jestem pewna, czy jeszcze, czy już do wszystkich Rossmannów udało im się dotrzeć. Nigdzie niestety tutaj na opakowaniu nie ma informacji na temat pojemności e, tych produktów, natomiast no, są one takie normalne. Kredka ma normalną długość, tak jak każda kredka, natomiast pomadka, tak jak zazwyczaj te pomadki tam, nie wiem ile one ma, siedem i pół, dziesięć mililitrów, może coś takiego. Przechodzimy zatem do pokazywania kolorów, bo ja jeszcze tych produktów nie używałam, jestem ich niesamowicie ciekawa, jak one w ogóle będą się sprawdzały, jaką będą miały konsystencję, czy rzeczywiście będą matowe i jak będą prezentowały się na ustach. Zaczniemy od początku, czyli od numeru dwa, który nosi nazwę Pink Poison. Otwieram tutaj pierwsze opakowanie razem z Wami, żeby pokazać Wam, jak to wygląda. E, tutaj oczywiście jest taki plastik, który trzyma wszystko. E, znajduje się konturówka oraz pomadka. E, jeżeli chodzi o konturówkę, To jest zwykła drewniana konturówka, oczywiście już zatemperowana, nie jest w żadnym stopniu wykręcana, taka zwykła, klasyczna konturówka. Natomiast pomadka jest w takim plastikowym, przezroczystym opakowaniu i jej aplikator to taka gąbeczka, czyli klasyczny po prostu taki pomadkowo-błyszczykowy aplikator. Przybliżę się teraz do Was jeszcze odrobinę i będziemy nakładać na usta. Według zaleceń producenta zaczynamy oczywiście od konturówki, a następnie przechodzę do wypełniania ust za pomocą pomadki. I tak prezentuje się pierwszy kolor na ustach. To, co muszę Wam powiedzieć na temat samej konsystencji tego, jak te produkty nakładało się na usta, to kredka była taka, z jednej strony była dosyć miękka, dosyć gładko sunęła po ustach, ale miałam wrażenie, że ona miała taką dosyć gumową konsystencję. Nie stawiała jako takiego oporu, tylko wydawała się być dosyć klejąca na ustach. Natomiast bez większego problemu udało mi się te usta obrysować i no nie było to jakieś bardzo problematyczne. Myślę, że też będzie raczej wydajna, bo możecie zobaczyć, że tutaj jakoś bardzo mocno się nie stępił ten czubek. Natomiast jeżeli chodzi o jej zapach, to miałam wrażenie, że pachnie tak jak kredka świecowa. Więc nie jest to najprzyjemniejszy zapach, na to na szczęście nie jest on jakiś bardzo mocno wyczuwalny, mimo bliskiej odległości od nosa, nie czuć go jakoś bardzo mocno już po skończonej aplikacji. Natomiast jeżeli chodzi o samą pomadkę, to na pewno aplikator nabiera bardzo dużo produktu i trzeba na to uważać, bo jakiś tam mniej skoordynowany ruch i można sobie zrobić krzywdę. Natomiast sama aplikacja przebiegła bez większych problemów. Pomadka bardzo ładnie się nakładała, tutaj mogłyście zobaczyć, że była tak naprawdę tylko jedna jej warstwa i pięknie pokryła całe usta. Muszę przyznać, że pomadka delikatnie zastygła na ustach, natomiast nie ma jakiegoś takiego uczucia ściągnięcia. Nie jest to bardzo jakieś takie niekomfortowe. Wykończenie jest rzeczywiście całkowicie matowe. Pomadka w ogóle się nie klei, więc to na pewno na duży plus. Jak na razie jestem bardzo pozytywnie zaskoczona. Jeżeli chodzi o tam sam kolor Pink Poison, to jest on w stu procentach mój. Jest to taki kolor, jaki bardzo lubię, taki brudny, zgaszony róż. Myślę, że bardzo często będę go nosiła. Nie wiem, czy w połączeniu z konturówką, bo tak naprawdę w ogóle jej tutaj nie widać. Samym tym aplikatorem spokojnie można bardzo precyzyjnie wymalować usta, natomiast kolor jest jak najbardziej na plus. Przechodzimy teraz do kolejnego odcienia.
Kolejny kolor to odcień numer trzy, czyli Milky Brown. E, mogę Wam tylko powiedzieć, że zmywanie jej nie było jakieś bardzo problematyczne. Użyłam do tego nawilżanej chusteczki do demakijażu marki Nivea e, i przeszło to tak naprawdę bez problemu. Pomadka też jakoś nie wżera się w usta, nie barwi ich, e, więc jeżeli chcemy ją zmyć, to dzieje się to bez większego problemu. Przechodzimy zatem do aplikacji Milky Brown. I tak prezentuje się na ustach odcień Milky Brown. <laughs> Nie powiedziałabym, że on taki milky. Jest to dosyć ciemny, brązowy odcień. Na pewno trzeba lubić takie odcienie na ustach. Ja nie wiem, czy do końca dobrze bym się w tym czuła, aczkolwiek wydaje mi się, że wyglądam całkiem nieźle, że całkiem dobrze pasują do mojej karnacji. Dajcie koniecznie znać, co myślicie. Jeżeli chodzi o konsystencję, jeżeli chodzi o jakieś takie techniczne rzeczy, to tutaj nie powiem Wam nic więcej niż to, co powiedziałam Wam przy poprzednim odcieniu. Niczym się nie różnią te produkty. Jedyne co to kolorem, po, tak samo jak Pink Poison, on zastygł na matowo. Nie klei się. Kolor jest ładny, ale nie wiem, czy, czy byłabym na tyle odważna, żeby chodzić właśnie w takim odcieniu na ustach. Dajcie koniecznie znać, co myślicie. I przechodzimy do ostatniego odcienia, czyli Neutral Beauty. Na opakowaniu wygląda na dosyć jasny, brązowy, nudowy kolor, natomiast zobaczymy, jak będzie się prezentował na ustach. Oczywiście zaczynamy od konturówki, później pomadka. I tak prezentuje się kolor na ustach. Moim zdaniem wygląda bardzo, bardzo ładnie. Jest bardzo podobny do jednego z kolorów pomadek również matowych z firmy N Y X. Obstawiam, że mają te pomadki również swoje odpowiedniki w pomadkach Kylie Jenner, natomiast niestety nie orientuję się, nie mam żadnej pomadki Kylie Jenner, więc tutaj też nie porównam Wam ani pod względem koloru, ani pod względem konsystencji, jak one wypadają w stosunku do oryginału. Natomiast ten bardzo mi się podoba, jest taki dosyć ciepły, nudowy, lekko brązowy kolor, ale nie sprawia, że twarz wygląda jakoś tak dziwnie. Też nie jest, te usta nie są jakoś tak nadmiernie podkreślone, ale ten nudowy kolor nie jest na tyle jasny, żeby wyglądać jak topielica. Jeżeli chodzi o kwestie techniczne, to tutaj wszystko bez zmian, tak jak i w poprzednich dwóch kolorach. Zastyga na matowo, nie klei się, konsystencja i zapach takie same, czyli niezbyt przyjemne.
Głównie zapach, natomiast kolor bardzo, bardzo mi się podoba i myślę, że teraz na ten okres jesienno-zimowy będę go bardzo często nosiła, bo e, przez to, że on zasycha, zastyga na ustach, to wydaje się być dosyć komfortowy. Ciekawa jestem, jak będzie z utrzymywaniem się ich na ustach, natomiast o tym dam Wam znać w innym filmiku, gdzieś tam przy okazji, bądź po prostu napiszę o tym na blogu. Jeżeli chodzi o takie podsumowanie, to kolor Mil- Milky Brown wydaje mi się, że nie do końca jest dla mnie. Może i mi pasuje, ale nie do końca dobrze bym się czuła w takim kolorze na ustach. Natomiast pierwszy i ostatni, czyli Pink Poison oraz Neutral Beauty, jak najbardziej na tak, bardzo fajna konsystencja, fajne kolory, zapachy może nie do końca, ale to jeszcze jakoś tam można przeboleć. Dajcie koniecznie znać, co myślicie o tych pomadkach, czy widziałyście je już na Rossmannowych półkach, czy może je już zakupiłyście. Ja się tymczasem żegnam, zachęcam do dawania kciuków w górę, bo one niesamowicie motywują, oraz do zaglądania na moje media społecznościowe i do zobaczenia już kolejnym razem. Pa, pa!